Cześć, dzisiaj zamiast kalendarza coś innego. W Tedim pojawiła się promocja 20% na cały asortyment do końca niedzieli, więc zrobiłam zakupy i pokażę Wam, co udało mi się dorwać, a jest tego naprawdę dosyć sporo. Przy tej okazji wyjścia na zakupy udało mi się dorwać, zobaczcie, taką fajną kurteczkę misia i ona jest teraz w promocji, 50 kilka złotych kosztuje, wrzucam Wam linka. No to dobra, powiem Wam, że kilka takich większych, ciekawszych rzeczy udało mi się dorwać i od nich zacznę. Będę Wam już mówiła ceny po obniżce, więc pierwsza sztuka będzie mi bardzo pasowała, ta przepiękna choinka zrobiona tak jakby z takich drewienek i jest naprawdę bardzo duża. Ja właśnie tutaj skupiam się na takich naturalnych ozdobach do mojego domu. Cena przed obniżką to 45 zł, więc uważam, że i tak bardzo atrakcyjnie. Więc po rabacie za tą świąteczną ozdobę zapłaciłam 36 zł, więc myślę, że fajna okazja. Dajcie znać w ogóle, czy macie jakichś swoich ulubieńców z tego sklepu, bo ja Wam powiem, że jakoś tam bardzo regularnie nie robię zakupów. I następna rzecz to jest lampion. Poszukuję tutaj właśnie takich dużych rzeczy na mój taras czy do ogrodu zimowego i bardzo mi się właśnie tutaj podoba, że to jest tak naturalnie zrobione. Mamy tutaj sznurek jutowy, w środku oczywiście jest taka szklana podstawka do włożenia świecy, więc fajnie. I cena myślę, że też jak najbardziej atrakcyjna. Przed promocją 70 zł. Po rabacie wyszło 56 zł za ten lampion. W ogóle jeżeli szukacie mniejszych lampionów w fajnej cenie, to widziałam ostatnio były w Action i dajcie znać, czy chcielibyście oddzielny film z zakupami z Action, czy może go połączyć z jakimiś innymi sklepami. Tutaj od razu dodaję, żebyście mogli po prostu skorzystać z tej promocji. No dobra, no to słuchajcie, może zacznę tutaj od mojego pomysłu. Bardzo mi się podobają makramy i chciałabym sobie zrobić właśnie taki ogród zimowy, makramowy. Wydaje mi się, że tam będzie pięknie to wyglądało. I pierwsza rzecz jest to taka makramowa plecionka na doniczkę. Ona tutaj też ma takie białe koraliki. Ogólnie jest taka bardzo duża, pokaźna, efektowna. Cena przed obniżką to 55 zł, więc po rabacie wyszła mi za 44 zł. Zobaczcie z bliska, tak to pięknie wygląda i ogólnie właśnie takie sznureczkowe ozdoby bardzo skradły moje serce i uważam, że właśnie do takiego otoczenia bardzo mi to pasuje. Tutaj mam taką makramową plecionkę, niestety bez metki, ale wydaje mi się, że 20 kilka złotych zapłaciłam za ten piękny księżyc. W ogóle wyświetliło mi się, że na Temu, na Shein są też takie plecionki. Dajcie mi znać, czy polecacie z któregoś miejsca zamówić, ale właśnie szukam takich dużych. I ten księżyc jest właśnie taki mocno długi, więc fajny będzie robił wrażenie. Tutaj myślę, że można sobie coś doczepić, jakoś to zmodyfikować.
Taki mam plan, żeby może troszeczkę pozmieniać jeszcze albo dodać światełka, takie cienkie druciki. Może to wyglądać naprawdę cudnie. I następna makramka, która tutaj wisi na tej drabinie. Jest to makrama w cenie przed obniżką 50 zł na takim grubym patyku. No i fajnie właśnie wygląda, jak na tej drabinie tutaj powiesiłam. Wiadomo, no gdzieś inaczej to zagospodaruję, ale póki co w tym filmie wygląda to spoko. Więc po rabacie ta makrama duża kosztowała 40 zł. No i może pokażę tutaj jedną <laughs> z największych rzeczy, która jest bardzo wypakowana. Jest to ten koszyk jutowy właśnie z takimi sznureczkami i były jego dwie wielkości i uwaga, one się jakoś bardzo nie różniły od siebie właśnie rozmiarem, ale ceną już tak, ponieważ ten kosz przed obniżką kosztował 45 zł, więc uważam, że i tak atrakcyjna cena, jak patrzę sobie na ceny tych doniczek i tak dalej w różnych takich budowlanych sklepach osłonek, więc po obniżce kosztował on 36 zł, więc uważam, że bardzo dobra cena. Takie zwykłe kosze w Action też są, chyba do dzisiaj jest promocja na nie i można sobie jakoś to fajnie samemu przerobić. Jeżeli chodzi o takie przeróbki, to kupiłam właśnie sobie taki wielki, długi, gruby sznurek jutowy i jego tu jest 15 metrów i jego cena przed obniżką to 14 zł, więc po rabacie, momencik, wyszło mi tutaj 11 zł 20 groszy. Znalazłam też fajną ofertę na deski i uwaga, to jest taka deska naturalna, akacjowa. Była jeszcze inna deska drewniana, ale nie było informacji, z czego ona jest zrobiona i uważam, że jak na takie drzewo akacjowe jest ona naprawdę w dobrej cenie, ponieważ przed rabatem jest to 23 zł, więc po zniżce wyszło mi 18 zł 40 groszy za tą deskę. W tej samej cenie 18 zł 40 groszy była deska bambusowa. Bardzo mi się spodobał tutaj ten motyw kwiatów. Wydaje mi się, że właśnie użyję ją do serwowania tutaj na ogród. Fajnie będzie wyglądała. Jest też sporych rozmiarów i jeżeli ktoś lubi pieski, to była też taka deska z jamnikami. No i takie typowe przybory kuchenne kupiłam też, no bo wiadomo, trzeba to często wymieniać, więc skusiłam się na taki opakowanie 3 sztuki, 5 zł przed obniżką, a te drugie przed obniżką kosztowały 9 zł, tak wyglądają. Więc cena po rabatach to 4 zł i 7,20. Pokażę Wam teraz hit, jakich mało. Za zawrotną cenę 14 zł, więc po rabacie jest to 11,20. Jest to czapka z czołówką, LEDowe światełko, widzicie? Świeci tutaj. Nie no hit, jeszcze jej nie mierzyłam, zobaczymy, czy dobra.
Nie wiem, jak ja w tym wyglądam, <laughs> z tymi metkami to już na pewno nieciekawie, ale powiem szczerze, że do chodzenia po ogrodzie tutaj, wiecie, z psami czy cokolwiek, no nie, masz wolne ręce. Nie widziałam czegoś takiego. Jeszcze tu można zmieniać natężenie tego światła. Rewelacja. Polecam <laughs> dla każdego taką czapkę. Aż się zdziwiłam, jak to zobaczyłam wtedy, ale tam można odkryć naprawdę dużo ciekawych rzeczy. Z takich rzeczy przydatnych do domu to kupiłam sobie pistolet w kleju. Natomiast nie jestem specjalistką właśnie w takich rzeczach, więc dajcie znać, czy może jest jakiś lepszy. Ten jest na pewno mniejszy, ale do robienia jakichś takich ozdób tutaj mam naprawdę mnóstwo szyszek, pięknych roślinek, więc można poszaleć. Cena takiego pistoletu tutaj ma ze 2-3 wkłady. Przed obniżką to 23 zł, więc po obniżce 18 zł 40 groszy. Ja tutaj na dole mam jeszcze zakupy. Właśnie szukam w tym śmietniku, bo miałam wkłady. O, są. Kupiłam takie największe opakowanie wkładów do tego pistoletu. 14 zł przed obniżką, więc zapłaciłam za to 11 zł 20 groszy. I uwaga, tutaj powiem Wam coś, na co warto zwrócić uwagę. Można dorwać firmę Tesa oraz 3M w fajnych cenach, więc ja sobie kupiłam takie zawieszki. One fajnie będą wyglądały też do jakichś wieńców, do jakichś łańcuchów, nawet tu gdzieś na dworzu, jak będę chciała sobie powiesić. Tutaj nie jest ciężką rzecz, nie można, ale wiecie, jakieś takie wieńce to spoko. Do 1 kilogramu, a jakie tu są ceny? Przed obniżką 30 zł, drogo. Więc po rabacie 24 zł. Sprzedam Wam taki patent, ponieważ czasami w Biedronce można dorwać takie rzeczy na tej promocji minus 50% czy coś takiego. Tutaj w cenie 19 zł standardowo, więc po rabacie jest to 15 zł 20 groszy. Znajduje się tutaj taka taśma mocująca, więc też fajna sprawa przy różnego rodzaju dekoracjach. W ogóle ta drabina, którą tutaj <laughs> widzicie, też jest kupiona w tym sklepie. Zaraz znajdę metkę. Powiem Wam, że właśnie widzę tutaj wielki potencjał, jest naprawdę duża. Przed obniżką 90 zł kosztowała, więc cena po rabacie to 72 zł. W cenie standardowej 9,50. Znalazłam takie haczyki. Tutaj oni napisali, że to są haczyki do łańcuchów i po obniżce wychodzą za 7,60, więc stwierdziłam, że mogę to przetestować. Kupiłam sobie też szklaną butelkę, była naprawdę w fajnej cenie, więc ja, jeżeli nalewam sobie wodę czy cokolwiek do picia, to tylko do szkła. 9,50 przed obniżką. Zapłaciłam więc za nią 7 zł 60 groszy. Tego typu butelki są wszędzie, no ale wydaje mi się, że to jest atrakcyjna cena. Chyba taniej niż w Pepco.
I tutaj znalazłam bardzo fajne, ale ptaszki śpiewają, nie wiem, czy Wy to słyszycie, ale po prostu mam tutaj takie koncerty rano i nie tylko ptaków. Dwupak ścierek kuchennych 17 zł. Tutaj mam akurat taki świąteczny wzór. Z jednej strony jest kratka. Po rabacie zapłaciłam 13,60, więc lekko ponad 6 zł za sztukę. I kupiłam sobie taki śmietniczek. Ogólnie szukam sporo śmietników tam, wiecie, do garażu, gdzieś tam, tutaj do ogrodu. Więc znalazłam taki, ten sobie dam do pralni, bo mam podobne pudełka. Cena przed obniżką 50 zł, jest tutaj otwierany na nacisk. To jest dla mnie w ogóle mega ważne, bo nie chce mi się rąk brudzić. I kosztował on po rabacie 40 zł, więc jak już otworzyłam, to może zobaczę, co tutaj w środku jest. Ok, jedna rzecz się uchowała, wzięłam po prostu zwykłe wykałaczki w opakowaniach 5 zł przed obniżką, więc tutaj około czwórki to wyjdzie. Jak też słusznie zauważyliście, mam mnóstwo różnych drzwi w moim domu, pokoi, więc kolejny śmietniczek, taki zwykły srebrny, kosztował przed obniżką 25 zł, więc po rabacie wyszedł za dwie dychy. I tutaj jeszcze dorwałam sobie takie opakowania do mrożenia, woreczki strunowe. Tutaj mamy 10 sztuk takich większych i one kosztowały standardowo 9,50, więc kosztowały po rabacie 7,50. Chyba najlepsze są z Ikei, natomiast nie wiem, może macie coś do polecenia. I tutaj za piątaka 10 sztuk, czyli za czwórkę, takich mniejszych po prostu. Aż to otworzę, zobaczę, jak to wygląda, czy to jest ok. Uuu, to nie to, co chciałam. Co to jest w ogóle? To do lodu chyba. Nie wiem. A to jest strunowe? <laughs> Tak to jest, jak się patrzy. Dobra, to jest strunówka. I to na tyle z moich zakupów. Dajcie znać, która rzecz najbardziej Wam się spodobała. Przypominam, że wrzucam Wam linka do tej mojej koszuli miśka za 50 kilka złotych. No tutaj akurat do Tediego nie zapodam linka, bo oni mają sklepy tylko stacjonarnie. Napiszcie, czy lubicie tam robić zakupy i czy macie ochotę, żebym nagrała jeszcze jakieś inne haule zakupowe, czy z jednego sklepu, czy łączone. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym kalendarzu. Będzie mega fajna okazja.